Siemanko ziomeczki, ja jestem Forion, a jest to kolejny odcinek z Fortnite'a na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak robić zadania z odjazdu centralnego. A więc tak, może zacznę od tego, że znowu do, do Fortnite'a i znowu mam zamiar nagrywać, a więc tak, pierwsze zadanie to jest zmień kolor tysiąca pól, czyli jak widzicie, możecie biegać i zmienia wam się kolor podłogi. To jest prostszy sposób robienia tego, najprostszy nie, sposób robienia tego zadania, nie wchodzenie na jakieś tryby kreatywne i tak dalej. Następnie tak, drugim zadaniem, jakie możecie wykonać, jest zebranie piłki do koszykówki, monety oraz buta w jednej grze. E, tak, piłka do koszykówki mieści się od razu na prostej za skrętem po lewej stronie na boisku od koszykówki. Trzeba po prostu granatem impulsowym się wzbić do góry i ją zebrać. Widzicie? Tam jest jeszcze Jonesy. Następnie tak, monetę możecie zebrać w każdym dowolnym miejscu. I zanim przejdę do buta, to zacznę kolejne wyzwanie, które polega na tym, aby zatańczyć między dwoma food truckami. Pierwszy food truck tutaj jest to miejsce, w którym możemy zatańczyć między food truckami. Włączam jakąś emotkę i nam się zalicza. Teraz jedziemy po trzecie zadanie, czyli znajdź Jonesiego ukrytego za ogrodzeniem. Wystarczy tutaj jechać ciągle lewą stroną. Przepraszam, ominąłem to. Jedziemy ciągle lewą stroną. I tutaj mamy taki skręt, uliczkę. I mamy Jonesiego za ogrodzeniem. I jednocześnie mamy but. Jeśli zrobiliście zadanie, jeszcze za, tak, zadanie z Jonesim i zebraliście tego buta, to pokażę wam jeszcze drugą lokalizację buta, jaka jest możliwa. Czyli biegniecie prosto ulicą i wjeżdżacie tutaj w prosty tunel i macie kolejnego bucika. I to by, to by było na tyle. To są na razie wszystkie obecne wyzwania z odjazdu centralnego. Mam nadzieję, że wam się przydał ten samouczek i docencie to. Do zobaczenia. Cześć!